Piotr Polk do dziś cierpi po stracie mamy. Do końca, jak sam przyznaje, bił się z myślami. Czy dobrą decyzją było umieszczenie jej w ośrodku? W głębi duszy czuł jednak, że tam otrzyma możliwie najlepszą opiekę i niczego nie będzie jej brakować. Gdy nadszedł dzień rozstania, aktor był przy mamie przez cały czas. Chwilę przed jej śmiercią wypowiedział do niej kilka rozrywających serce słów. Wiadomo, co Piotr Polk powiedział mamie przed śmiercią. Gwiazdor stracił ojca zaraz po maturze. Wówczas stał się panem domu, a przede wszystkim oparciem dla ukochanej mamy. Polk chętnie wraca pamięcią do dawnych czasów, dzięki czemu czuje, jakby mama znów była przy nim. Jednocześnie nie jest w stanie ukryć, że jej brak bardzo mu doskwiera. Aktor podkreśla, jak ważne dla niej było budowanie ogniska domowego. W końcu jednak spadła na nią okrutna choroba. Ciesząca się wcześniej życiem mama Piotra straciła pamięć i z miesiąca na miesiąc czuła się coraz gorzej. On sam bardzo to przeżywał. Jak przytacza Pomponik, długo bił się z myślami, czy umieścić ją w specjalnym ośrodku. Gdy jednak decyzja zapadła z kilka dni, mimo odległości kilkuset kilometrów, odwiedzał ją w placówce. To było dla mnie trudne, miałem wiele nieprzespanych nocy, ale nie czarowałem rzeczywistości. Tam była bezpieczna, ja spokojny o nią, mówił cytowany przez Pomponik Piotr Polk. Z czasem jej stan zaczął się drastycznie pogarszać. Z końcem wakacji ubiegłego roku aktor czuł, że najgorsze jest coraz bliżej. Gwiazdor nie poddawał się do samego końca, choć z dnia na dzień było mu coraz trudniej. W listopadzie doszło do ich ostatniego spotkania. Wstrząśnięty pożegnaniem Polk usiadł przy niej i wypowiedział zaledwie 9 słów. Dobrze, mama, leć do taty. Nie męcz się dłużej. I rzeczywiście, były to ich ostatnie wspólne chwile. Źródło, Pomponik następny.